Teleskop Jamesa Webba wykrył serię tajemniczych struktur, które pokazują, że nasze dotychczasowe założenia dotyczące ewolucji kosmosu były błędne. Odkrycia Webba są tak rażąco sprzeczne z naszymi utrwalonymi poglądami, że ściśle rzecz biorąc nie powinny nawet istnieć. W rezultacie standardowy model kosmologii jest coraz bardziej krytykowany, a coraz więcej ekspertów kwestionuje, czy kosmos naprawdę mógł powstać w tak często cytowanym Wielkim Wybuchu. Ale co dokładnie odkrył Webb w głębi kosmosu? A jeżeli wszechświat nie powstał w wyniku Wielkiego Wybuchu, to jak się narodził? Zostańcie z nami do końca i dołączcie do nas, abyśmy wspólnie dotarli do sedna tych ekscytujących pytań. Na początek powinniśmy wyjaśnić bardzo ogólne pytanie, co właściwie znajduje się na krańcu wszechświata i jak jest zbudowany? Cóż, wnikliwa odpowiedź na to pytanie brzmi: nie mamy pojęcia. Nie jest to jednak zbyt zaskakujące, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nie wiemy nawet, czy coś takiego jak kosmiczny kraniec w ogóle istnieje. Pomimo wszystkich lotów kosmicznych, sond i zaawansowanych technologicznie teleskopów, całkowita wielkość i dokładny kształt kosmosu nadal pozostają wielką niewiadomą. Teoria Wielkiego Wybuchu sugeruje zasadniczo, że wszechświat ma kształt kulisty, ale to tylko jedna z wielu hipotez. Jeżeli chodzi o kształt, rozważa się również inne obiekty geometryczne, w tym torus w kształcie pączka, a nawet trąbkę. Ale jak, i to jest całkowicie uzasadnione pytanie, można wcisnąć nieskończoną konstrukcję w formę wyższego rzędu? Chociaż słowa wszechświat i nieskończoność są zbyt często wymieniane w jednym zdaniu, w gruncie rzeczy nie wiemy, czy idea ta naprawdę odpowiada rzeczywistości. Należy jednak pamiętać o różnicy między nieskończonością a nieograniczonością. Zasadniczo, nawet jeżeli objętość wszechświata jest skończona, może on nadal być nieograniczony. Czy nie jest to jednak sprzeczność? Niekoniecznie, a aby to zilustrować, eksperci często odwołują się do przykładu mrówki umieszczonej na zewnątrz balkonu. W rzeczywistości to małe stworzenie mogłoby biegać w dowolnym kierunku tak długo, jak tylko chciałoby, nie napotykając żadnej określonej krawędzi. Dla owada wyglądałoby to tak, jakby poruszał się po nieskończenie dużej strukturze, nawet jeżeli w przypadku balonu jest to oczywiście nieprawda. Należy jednak zauważyć, że jest to tylko bardzo uproszczony przykład ilustrujący. W przeciwieństwie do balonu, zgodnie z klasyczną kosmologią, wszechświat nie jest osadzony w przestrzeni wyższego wymiaru. Krawędź naszego wszechświata. Jednak pomimo wszystkich pytań bez odpowiedzi, rozsądne jest założenie, że wszechświat rzeczywiście ma krawędź.
A przynajmniej, że tak jest w przypadku naszego wszechświata. Zgodnie z zasadą kosmologiczną, która mówi, że wszechświat zawsze wygląda tak samo dla obserwatora, niezależnie od jego położenia i kierunku obserwacji, wokół Ziemi istnieje sferyczna przestrzeń, która ogranicza nasz widok gwiazd. A ponieważ wielki wybuch nastąpił około trzynastu i ośmiu dziesiątych miliarda lat temu, można by pomyśleć, że odległość do naszego horyzontu kosmicznego również wynosi trzynaście i osiem miliarda lat świetlnych. Ale to nieprawda. Nie możemy zapominać, że kosmos nie jest bynajmniej sztywną, niezmienną strukturą, ale konstrukcją, która rozszerza się od niepamiętnych czasów. Jednak wszechświat nie rozrasta się już w istniejącą przestrzeń, ale to sama przestrzeń nieustannie się rozszerza. Ta kosmiczna ekspansja oznacza, że odległości już pokonane zostały retrospektywnie wydłużone i że odległość od horyzontu obserwacyjnego wynosi ostatecznie nie trzynaście i osiem, ale czterdzieści sześć i sześć miliarda lat świetlnych. Odległe obiekty i struktury, które dziś wyznaczają granice obserwowalnego wszechświata, były oddalone od nas o czterdzieści milionów lat świetlnych, kiedy powstały. Ponieważ jednak jakiś czas temu przekroczyły horyzont zdarzeń, nie można powiedzieć, jakie procesy obecnie tam zachodzą. Pozostaje nam jedynie kosmiczny widok na przeszłość. Jednak pytanie o to, co faktycznie kryje się poza obserwowalnym wszechświatem, jest nie mniej pewne. Niektórzy badacze podejrzewają, że obszary niewidoczne dla nas są zbudowane w podobny sposób jak te, które znamy, ale inni uważają, że możliwe jest, że struktury wykraczające poza naszą astronomiczną wyobraźnię pozostają tam w stanie uśpienia. Niemożliwe odkrycia teleskopu Jamesa Webba. Teraźniejszość i przyszłość współczesnej eksploracji kosmosu noszą imię Webb. Wystrzelony w przestrzeń kosmiczną dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące jedenastego, teleskop Jamesa Webba jest nawet sto razy bardziej czuły na fale elektromagnetyczne niż jego poprzednik Hubble i byłby w stanie wykryć z Ziemi ciepło trzmiela na powierzchni Księżyca. Oczywiście urządzenie warte dziesięć miliardów dolarów nie służy do poszukiwania puszystych owadów. Jego głównym zadaniem jest badanie pierwszych świecących struktur i galaktyk, które powstały po wielkim wybuchu i następującej po nim ciemnej epoce. Jak dotąd Webb spełnia wysokie oczekiwania. Pierwsze zdjęcia opublikowane w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego całkowicie zachwyciły światową opinię publiczną. Obrazy osiągnęły niespotykany dotąd poziom szczegółowości i ujawniły obszary, które były nadal niewidoczne dla teleskopu Hubble'a i innych. Webb był również w stanie dodać do map gwiazd najstarsze znane galaktyki. Niektóre z tych galaktycznych wcześniaków istniały już dwieście dziewięćdziesiąt milionów lat po wielkim wybuchu, a jednak te niezwykłe odkrycia to tylko jedna strona medalu Webba. Cała prawda jest taka, że Webb znalazł obiekty, których żaden astronom nie mógł się spodziewać, z tego prostego powodu, że ich istnienie uważano za niemożliwe. A wszystko zaczęło się tak niepozornie, a dokładniej od sześciu prostych punktów świetlnych, które następnie zyskały niechlubną nazwę łamaczy wszechświata i utorowały drogę do największego kryzysu kosmologicznego naszych czasów.
Ale dlaczego tak się stało? Aby odkryć nowe szczegóły na pierwszych zdjęciach Webba w bliskiej podczerwieni, zespół ze Swinburne University of Technology w Melbourne ponownie przyjrzał się odpowiednim zestawom danych. Analizując fragment nieba w pobliżu Wielkiego Wozu, eksperci zauważyli niezwykły szczegół: sześć czerwonawych, migoczących obiektów, których wiek oszacowano na ponad trzynaście miliardów lat na podstawie ich przesunięcia ku czerwieni. Innymi słowy, te złowieszcze źródła światła istniały już pięćset do siedmiuset milionów lat po narodzinach wszechświata. Dalsze badania wykazały, że punkty te wykazują cechy typowe dla bardzo wczesnych galaktyk i że mają ogromny problem. Czy naprawdę tak jest? Naukowcy spodziewali się znaleźć w tak wczesnej fazie rozwoju kosmosu jedynie galaktyki karłowate, ale w rzeczywistości struktury te były już tak masywne i zaawansowane jak nasza Droga Mleczna dzisiaj. Ale jak to w ogóle możliwe? Jak galaktyki mogą ważyć już ponad dziesięć, a w jednym przypadku nawet ponad sto miliardów mas Słońca, skoro niezbędna do tego materia jeszcze nie istniała? W obliczu tej oczywistej sprzeczności naukowcy początkowo podejrzewali, że popełnili poważny błąd. Jednak nie. Wielokrotne analizy danych wyraźnie wykazały, że niemożliwe obiekty są prawdziwe. Nawet gdyby tylko jedna z odkrytych galaktyk okazała się prawdziwa, oznaczałoby to dramatyczny przewrót w obecnej kosmologii. Aby wyjaśnić samo istnienie tych struktur, gęstość materii we wczesnym wszechświecie musiałaby być nawet pięciokrotnie większa niż dotychczas zakładano. Alternatywnym wyjaśnieniem jest to, że galaktyki rozrosły się w sposób całkowicie nam nieznany. Tak czy inaczej, nasze dotychczasowe teorie dotyczące ewolucji kosmosu są poważnie podważone. Ale jak poradzić sobie z odkryciem, którego po prostu nie da się wyjaśnić? Po pierwsze, dodajemy je do listy innych niemożliwych odkryć Webba, ponieważ łamacze wszechświata to dopiero początek. Od tego czasu Webb wykrył wiele innych struktur, które zgodnie z naszym kosmologicznym rozumieniem nie powinny w ogóle istnieć. Najnowszy przykład miał miejsce pod koniec maja, kiedy teleskop znalazł przedwcześnie dojrzałą siostrę Drogi Mlecznej, która była jednak dziesięć razy masywniejsza niż nasza galaktyka. Czy teoria Wielkiego Wybuchu jest nadal aktualna? Podsumowując, zagadkowe odkrycia Webba budzą coraz większe wątpliwości co do standardowego modelu kosmologii i skłaniają naukowców do poszukiwania alternatyw dla pozornie ugruntowanej teorii Wielkiego Wybuchu. Konkurencyjne hipotezy są równie liczne, co dziwaczne. Czy naprawdę żyjemy w czarnej dziurze? Czy nasz wszechświat jest tylko maleńkim ogniwem w nieskończonym łańcuchu wszechświatów, a może wszechświat jest w ostatecznym rozrachunku niczym więcej niż symulacją? Cóż, w zasadzie nawet w kontekście kosmicznym wszystko się kiedyś kończy. Teoria dotycząca finału wszechświata nosi nazwę Wielkiego Zgrzytu.
Głosi ona, że pewnego dnia pod wpływem siły grawitacyjnej kosmos zapadnie się i doświadczy swego rodzaju odwrotnego wielkiego wybuchu. W dalszym rozwinięciu tej ekscytującej hipotezy wielki wybuch ostatecznie staje się wielkim odbiciem. Innymi słowy, wszechświat zawsze przechodził przez ustalony cykl, a koniec jednego zawsze oznaczał początek nowego wszechświata. Zgodnie z teorią wielkiego odbicia, nasz kosmiczny świat również w pewnym momencie ulegnie zapadnięciu, torując drogę dla kolejnego wszechświata. Nie mniej zaskakująca jest teoria wysunięta w szczególności przez Nikodema Popławskiego z Uniwersytetu New Haven. Może się okazać, że w rzeczywistości znajdujemy się wewnątrz czarnej dziury. Dokładniej rzecz biorąc, przyszły kosmos początkowo istniał w postaci maleńkiego, pierwotnego ziarna. Gdy osiągnięto punkt, w którym materia w centrum grawitacyjnego potwora nie mogła być już dalej ściskana, ziarno o masie dziesiątek miliardów mas Słońca pękło, wprawiając wszechświat w ruch. Jednak pomimo tego, jak ekscytujące mogą być różne alternatywy dla wielkiego wybuchu, nie powinniśmy zapominać, że nadal towarzyszą im fundamentalne pytania. Co właściwie wydarzyło się wcześniej i czy w ogóle było jakieś wcześniej? Jeżeli nie, to jak coś mogło powstać dosłownie z niczego? Wszystkie te pytania wykraczają poza granice ludzkiej wyobraźni, a to, czy kiedykolwiek otrzymamy na nie jasną odpowiedź, zapisane jest w przysłowiowych gwiazdach. Jednak przycisk subskrypcji jest wyraźnie widoczny pod naszym filmem. Wystarczy kliknąć kciuk, a następnie subskrybuj, aby być na bieżąco. Do zobaczenia.